Hej kochani, dzisiaj mam dla Was kolejny filmik z cyklu polecane na lato i dzisiaj będzie o kolorach na naszych ustach. E, ponieważ jak wiecie, ja ostatnio zrezygnowałam z bardzo kolorowych makijaży i maluję się dosyć tak e, nudno, <laughs> beżowo, neutralnie. E, dlatego tak mnie naszło około, około półtora tygodnia temu. Zaczęłam myśleć, że może powinnam coś innego kolorowego wprowadzić w swoim makijażu, skoro z kolorowych y, oczu zrezygnowałam, żeby ten makijaż po prostu nie był mdły. Y, wcześniej y, do tej pory raczej gustowałam w, w pomadkach typu nude, um, czyli na przykład używałam um, takiej z Golden Rose. To jest dosyć y, sławna pomadka z tego co pamiętam, zarówno na, na YouTube, jak i na blogach. W numerze dziewięćdziesiąt osiem o niej jest notka na moim blogu. Albo na przykład pomadka też dosyć sławna, tym razem niemiecka marka P dwa, Sunset Boulevard. To też jest taki typowy nude. Jeśli o nie dwie chodzi, to różnie z nimi bywa, ja różnie w nich wyglądam. Są dni, są dni, kiedy wyglądam lepiej, a są dni, kiedy wyglądam w nich po prostu koszmarnie, jak jakaś topielica co najmniej. Dlatego idealnym moim takim dziennym, neutralnym odcieniem, który nie był tak naprawdę ani nudem, ani niczym, co wykraczało poza, jest pomadka, o której Wam mówiłam w ulubieńcach, czyli Estee Lauder Crystal Baby. Piękny, po prostu idealny mój kolor, który kocham i o czym już wiecie. Natomiast, tak jak mówię, od jakiegoś czasu zaczęłam wprowadzać delikatnie kolor na swoich ustach i pokażę Wam cztery pomadki, których teraz namiętnie używam i będę używać przez najbliższy czas, właśnie na lato. Zacznę może od pomadki, która też jest chyba niestety w Polsce niedostępna, ale to, to nie jest istotne, najważniejszy jest kolor. To jest akurat pomadka z Nivei, bo kolorówka z Nivei w Polsce jest, tak jak mówię, niedostępna i ona się nazywa chyba dwadzieścia jeden, seria Color Passion. I to jest taki piękny, bardzo, znaczy nie bardzo ostry, ale dosyć ostry róż. Ona jest, nie jest taka bardzo, nie tyle napigmentowana, co po prostu wykończenie ma półtransparentne, może tak, ja tutaj dużo jej nasmarowałam, żebyście mogli ją widzieć, ale ona jest bardzo fajna, kremowa i ona po prostu podbija te usta i daje im taki fajny malinowy kolor. O, to jest idealna nazwa dla tego koloru, malinowy.
Następna to jest pomadka, która dla mnie już jest jakimś kolorem, chociaż niektórzy może uznają ją za neutralną. To jest pomadka z Wet n Wild, też dosyć sławna, dziewięćset trzy C. Z tego co pamiętam, ona się nazywała Just Peachy. I to jest właśnie taki koralowy odcień. Ta pomadka ma wykończenie matowe. To, co mnie w ogóle wkurza w pomadkach Wet n Wild, bo to nie jest tylko ta pomadka, ale mam jeszcze jedną z Wet n Wild, to to, że zobaczcie, jak one są w opakowaniach, to ich się nie da całkowicie wsunąć, tylko wystaje taki kawałek i zawsze jak sobie zakładam skuwkę, to sobie którąś skoszę, tą, tą już mam skoszoną z tej strony, z czego pewnie nie będzie widać, ale mam ją skoszoną. Tak więc to jest wkurzające w tych pomadkach, ale poza tym bardzo je lubię. Kolor, jak widzicie, jest dosyć, to jest ten tutaj, dosyć widoczny, naprawdę bardzo, bardzo ładny i dla mnie niestety odważny. Znaczy niestety, po prostu odważniejszy niż to, co do tej pory um, nosiłam. No i a, jeszcze jedna sprawa, ja pomadek, bardzo rzadko pomadki noszę bez błyszczyka. Jakoś nie, nie potrafię się przekonać, żeby używać po prostu samą pomadkę, no chyba że jest to taka pomadka, która ma e, właściwości jak błyszczyk, no to wtedy może. E, To, co dzisiaj mam na ustach, oczywiście w połączeniu z błyszczykiem, to jest e, jedna z takich nowości, prezent od e, Pauli X Womanland, e, której jeszcze raz bardzo dziękuję. Paula już dostała ode mnie podziękowania e, za te pomadki. E, To jest pomadka z Maybelline. Um, Seria jest Color Sensational i to jest numerek sto sześćdziesiąt pięć Pink Hurricane. Różowy huragan. Ona wygląda w ten sposób. Nie, tutaj będzie wyglądała bardziej jak czerwona, ale to jest taki też malinkowy kolor. Ona już nie jest matowa, tylko jest, ma w sobie takie delikatne, o jest tutaj, e, drobinki. Widzicie, w porównaniu z tymi no, wypada wreszcie różowo. Mam nadzieję, że tak to widać też tak jak, jak ja to widzę. Yy, I powiem Wam, że ją w sumie nawet mogłabym nosić bez błyszczyka, bo ona jest dosyć taka błyszcząca i nawilżająca, ale jednak yy, ja ostatnio jestem zakochana w, w tych błyszczykach powiększających i w zasadzie codziennie je noszę. Yy, I druga, która jest już taka dosyć mocna i raczej, no jak dla mnie w dalszym ciągu tylko wieczorowa, to jest odcień dwieście czterdzieści Galactic Mauve, Move. Nigdy nie wiem, jak się czyta ten, tą nazwę. I to jest już taka śliwa, bo dla mnie to wygląda jak taki dosyć śliwkowy kolor. Już Wam tutaj zrobię swatcha. O. Widzicie? To światło takie. Ona jest też, one w sumie obydwie, podobnie jak ta z Nivei, którą Wam pokazałam jako pierwszą, są takie um, transparentne, półtransparentne, nietransparentne, więc tutaj ten kolor można budować e, jakąś tam e, ilością warstw.
I tak więc tak, to są moje cztery typy, jeśli chodzi o kolorowe usta na lato. Powiedzcie mi, jakie wy kolory lubicie nosić i jeżeli macie jakieś ulubione właśnie pomadki w takich dosyć e, odważniejszych kolorach niż, niż nude albo jasny, jasny róż, e, tylko właśnie coś bardziej e, w tych klimatach, to dajcie mi znać, bo chętnie poczytam i może znajdę coś jeszcze nowego i przekonam się, żeby e, nie tylko w lecie je nosić, ale również w zimie, żeby po prostu w ogóle częściej je nosić. A, a dzisiaj dziękuję Wam już bardzo za oglądanie i pozdrawiam serdecznie, papa.